Witam Was w kolejnym odcinku, z tej strony Michał. Jest to pierwszy odcinek nowej serii, w której będę przedstawiał porady, ukryte funkcje i ciekawostki dla nowych użytkowników iOS-a. Często będą to rzeczy proste, trywialne i banalne, jednak tak jak mówiłem, filmiki z tej serii nie są kierowane dla weteranów. Myślę, że trzy pierwsze odcinki będą stanowiły pilot całej serii i wtedy zobaczę, czy w ogóle sens jest robić coś takiego. Jeżeli chcecie, aby tego typu odcinki ukazywały się w przyszłości, to zapraszam do podania swojej opinii poniżej w komentarzach. Także zaczynamy. Ok, pierwszą rzeczą, którą chciałbym Wam pokazać, jest szybki powrót na górę. Otwórzmy sobie na przykład Safari. Powiedzmy, że przeglądamy jakąś stronę i tutaj pierwsza ciekawostka, którą mogę Wam pokazać, jest to, że po tapnięciu w status bar zostaniemy przeniesieni na sam, na samą górę danego programu. Działa to na przykład w Safari, iPodzie, rolce z aparatu czy mailu. Drugą rzeczą, którą zaprezentuję, jest zablokowanie zmiany orientacji ekranu. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć dwa razy przycisk Home. Przechodzimy do multitaskingu, następnie przesuwamy palec z lewej do prawej strony. Ukazuje nam się to oto małe menu. Mamy tutaj możliwość kontroli nad iPodem oraz ten przycisk, który służy do blokady zmiany orientacji ekranu. To byłoby na tyle. Tak jak wspomniałem na wstępie, piszcie, co sądzicie, czy taka seria ma w ogóle sens dla nowych użytkowników, ponieważ oni są targetem tej serii. Nie mówię tu o osobach, które miały już długo, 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 długo używały iOS-a. I myślę, że widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia.